Jakoś nie miałem okazji nagrywać nic w międzyczasie, więc nagrywam już po całym tygodniu z Huelem. Mam się dobrze. Jestem zdrów, nic mi nie dolega. Przetrwałem, chociaż było trochę ciężko, ale ze względu na to, że brakowało mi normalnego jedzenia. Znalazłem w międzyczasie inną recenzję Huela. Pewien dziennikarz z portalu Spider's Web mi przez miesiąc żywił się tym Huelem, no ja bym miesiąc raczej... Byłoby to spore wyrzeczenie dla mnie, no bo naprawdę już miałem dość. Bardzo się cieszyłem, że to już jest koniec, ale uważam to naprawdę za super rzecz. I teraz już mówię dlaczego. 4 posiłki dziennie miałem z tego Huela, z czego jeden posiłek miał 400 kalorii. Spożywałem 400 gram tego proszku dziennie. <clears throat> Sugerują tutaj spożywać troszkę więcej. 4 razy 125 gram, czyli pół kilo w 4 porcjach albo pół kilo w 5 porcjach. No ja miałem 400 gram, więc 100 gram mniej niż oni rekomendują, to już mówiłem wcześniej i to jest 1600 kalorii te 400 gram, które ja sobie pijałem. I muszę powiedzieć, że pomimo tego, że to było 1600 kalorii dziennie i ruchu podczas tego tygodnia praktycznie nie miałem, 2 razy na rowerze byłem, powiedzmy, że około 100 km na rowerze zrobiłem w ciągu tygodnia. A tak poza tym to żadnych spacerów nie było, żadnych prac fizycznych, nic z tych rzeczy. I może niektórych będzie interesować waga. Uważam, że to jest odkąd już moje przygody z odchudzaniem to już przeprowadzam od wielu lat, to to jest pierwszy produkt, z którym się spotkałem, dzięki któremu można chudnąć, jednocześnie nie będąc głodnym. Przynajmniej w moim przypadku tak było. Nie spodziewałem się schudnąć wiele na Huelu, dlatego że to jest jednak 1600 kalorii dziennie. Z Body Chiefem miałem 1500 kalorii dziennie i nie schudłem w ogóle. Przez tydzień stosowałem. Wiadomo, że powinienem przez dłużej, bo to się musi organizm przyzwyczaić do tej diety i tak dalej. Ale robiłem przez tydzień Body Chiefa i nie schudłem w ogóle. No pół kilo, ale to jest margines typu, już mówiłem jakiego. A Huel 1600 kalorii dziennie, schudłem ponad 2 kg. I czułem to, że to nie jest tylko sama woda, czy jakieś tam... Po prostu czułem to w lustrze, widziałem to, widziałem po samym sobie, że schudłem. Mimo że z Body Chiefem chudnąc miałem dużo ruchu fizycznego też, a tutaj praktycznie w ogóle. Także to jest jeszcze kolejny czynnik przemawiający za tym, że spożywając Huel schudniesz. Sam Huel oczywiście. Także tak. I ze względu na to, że te dwie paczki miały wystarczyć na tydzień diety, owszem, ale po pół kilo dziennie, a ja spożywałem po 400 gram, to jeszcze mi tego Huela trochę zostało. I to jest całkiem spoko.
Dlatego, że to można zrobić na szybko, jest dosyć chłodne. Nie, kurwa. Co ja pierdolę. <laughs> Także taki aspekt, jeśli chodzi o odchudzanie się, jeśli ktoś by chciał się z tym odchudzać, to naprawdę według mnie spoko. Chociaż nie jest to chyba produkt zrobiony po to, żeby się z nim odchudzać. Raczej jest to produkt zrobiony po to, żeby móc szybko zjeść sobie posiłek, który jest stosunkowo niedrogi. Można go łatwo przygotować, można go łatwo skonsumować, nie trzeba przy tym jakiegoś większych tam ceregieli odpieprzać w kuchni, można to zrobić tak naprawdę wszędzie, wystarczy mieć dostęp do wody. I ten dziennikarz, który recenzował Huel po miesięcznej diecie, też schudł sporo, a w dodatku on robił to pół kilo dziennie tego jadł, więc jeszcze więcej niż ja i dodatkowo z mlekiem, bo uważał, że z wodą to jest niejadalne. No ja uważam, że z wodą jest to jak najbardziej jadalne, a wręcz powiem więcej, szybko idzie się do tego przyzwyczaić. Zrobiłem z mlekiem na samym początku, nie widziałem jakiejś strasznie dużej różnicy pomiędzy Huelem zrobionym z mlekiem a z wodą, więc postanowiłem pozostać przy wodzie. Jeśli chodzi o cenę tego, ja kupiłem te dwie paczki za 260 zł. Oczywiście shaker i koszulka była w promocji, czy gratis. Jak musiałbym to policzyć teraz szybko? Jak jest 3,5 kg, to jest 3,5 tysiąca gram, więc to jest 35 porcji po 100 gram. Te dwie paczki kosztowały 260 zł. To w tym momencie muszę 260 podzielić na 35 porcji. I wychodzi 7,40 za porcję. A jeżeli ktoś sobie chce robić porcję po 125 gram 4 razy dziennie, to wychodzi za porcję 9,28. No i teraz tak. Spotkałem się z opiniami na internecie, że to jest mało. Otóż nie wydaje mi się. A już mówię dlaczego. Ja mieszkam sam i jakby jadam jak jadam. No nie wiem, czy ludzie jedzą w restauracjach, czy chodzą na śniadania do jakiejś tam śniadaniowni, płacą po 15 zł za jajecznicę z bekonem, a potem idą na obiad i płacą 20 zł za obiad i potem jeszcze wracają i zamawiają coś na wieczór i jeszcze płacą kolejne 20 zł. To wtedy rozumiem, że to jest niedrogo. Jeżeli wychodzi jest 9 zł za danie takie, jakim jest Huel, ale mi wychodzi dużo mniej. Dlatego, że ja jem dwa posiłki dziennie. Jest to śniadanie i obiad oczywiście. Na śniadanie jem coś większego, na obiad coś mniejszego. I ja za te posiłki dwa płacę niewiele, bo kupuję gotowce w sklepach. I ktoś powie, że to jest niezdrowo. Owszem, jeżeli się nie wie, co kupuję. Ja kupuję w Żabce. W Żabce akurat, Żabka jest jakoś tak bardziej nastawiona ostatnio, szczególnie na no właśnie na milenialsów, czyli osoby raczej w moim wieku, które są bardziej świadome tego, co jedzą i świadome tego, jak się odżywiają, sprawdzają etykiety na opakowaniach i po prostu jakby podążają w miarę za tymi trendami żywieniowymi, jakie są teraz, żeby jeść zdrowo, żeby jeść świadomie. No i ja tak robię i sprawdzam etykiety, co kupuję. Kupuję rzeczy świeże, które mają krótki termin przydatności do spożycia. Oczywiście to są gotowce, to nie są jakieś, nie wiem, dania przygotowywane tak, że ktoś mi przygotował, podał, tak, wiadomo. Tylko to są w plastikowych opakowaniach, do mikrofali, coś takiego. W Żabce jest duży wybór takich rzeczy i nie są one wcale tanie, bo wychodzi tak powiedzmy od 8 do nawet 15 zł za danie, takie gotowe, z Żabki. Jeśli chodzi o kaloryczność takich dań, to to jest od 350 do nawet powiedzmy 700 kalorii, tak? Taki przedział jest kaloryczności, ale Żabki robią przeceny. Ze względu na to, że te produkty mają krótki termin przydatności do spożycia. Więc one szybko uderzają w te górne granice już, kiedy trzeba je będzie niedługo wyrzucić, dlatego że nikt tego nie kupuje. No i w tym momencie Żabki robią promocję na takie rzeczy. Niektóre robią 20%, inne jeszcze inaczej. A moja Żabka, która jest tutaj niedaleko mnie, robi przeceny 50%. I praktycznie zawsze, to jest całkiem spora Żabka, praktycznie zawsze, jak chodzę tam codziennie, albo co najmniej co drugi dzień, to już na pewno, są jakieś przeceny. Dlatego ja sobie kupuję spaghetti carbonara, czy pepperoni, czy nawet jakiś tam pieczeń ze schabu, czy jakiś tam nawet jest rolada ostatnio wołowa. Jakieś takie, no mnóstwo tam jest różnych gotowców. Jakiś takie kurczak po jamajsku, jakiś wieprzowina po, nie wiem, tajsku, makaron po indonezyjsku jest przy okazji zajebisty ten makaron. I to wszystko kupuję tak naprawdę za połowę ceny. Bardzo, bardzo rzadko kupuję coś za pełną cenę, więc ja w tym momencie kupuję dwa takie sobie dania. Zamiast płacić po 10 zł za danie, to powiedzmy płacę po 5. I w tym momencie ja za dychę dziennie mam śniadanie i obiad, który jest naprawdę bardzo dobre. Nie ma żadnych konserwantów, sztucznych rzeczy w środku. No i jest bardzo sycące i naprawdę jestem z tego bardzo zadowolony. Więc dla mnie taki Huel, który kosztuje powiedzmy nawet te nie 260 zł tygodniowo, tylko jeszcze mniej powiedzmy, bo można... Bo ja tak naprawdę nie wykorzystałem tego wszystkiego. Powiedzmy, że kosztuje to 260 zł na 10 dni, to ja i tak w ciągu dnia na normalne jedzenie wydaję mniej niż na Huel. Także dla mnie to wcale nie jest tak tanio. Ale rozumiem, że ludzie normalnie, nie wiem, no kupują inaczej, tak? Nie patrzą się na promocję w Żabce i żywią się w inny sposób niż ja, więc rozumiem, że może to być dla niektórych po prostu tania opcja. I wygodna. Podsumowując, podsumuję już to może wszystko. <clears throat> Na Huelu można schudnąć.
Owszem, jest to zapychające. Na początku nawet było to trochę mi za ciężkie na żołądku, potem się to wszystko ustabilizowało. Jeśli chodzi o wizyty w toalecie, to po pierwszym dniu, kiedy tak musiałem się na to przestawić, już było całkowicie w porządku. Wszystko się uregulowało. Muszę powiedzieć o jednej rzeczy. Nieprzyjemny zapach z ust. Szczególnie wieczorami. Kiedy spożywałem tego Huela. Co więcej, nie tylko z ust. Mam nadzieję, że nie muszę mówić szczegółów. Może to jest w związku z tym właśnie, że to ma dużo tych jakichś tam nasion rozdrobionych w środku. A jak wiemy, jak to potrafi działać czasami na układ pokarmowy. To jest jeszcze minus. Minusem kolejnym jest to, że długo spałem bardzo, będąc na tym Huelu, bo tak 9 godzin. Chociaż teraz już się też to ustabilizowało pod koniec dni. Tak jakby organizm się przyzwyczaił do tego Huela i już zacząłem inaczej funkcjonować. Już tych wzdęć było mniej, już spałem bardziej regularnie. No powiem szczerze, może to jest kwestia tego, żeby się organizm do tego nastawił. Drugim dużym plusem jest to, że jest to bardzo wygodne w przygotowaniu. Można to zabrać ze sobą, przygotować wcześniej, zabrać ze sobą wszędzie. No i chyba tyle z plusów, ale to czy to mało? Mówiłem o grudkach. Był komentarz od kota Behemota o tym, o takich siateczkach. Że shakery do białka takie siateczki mają. Jak zrobię to z tym, to nie będzie grudek. No i faktycznie. Huel dołącza coś takiego, nie? Tylko że ja to wrzuciłem do pudła, bo myślałem, że może to jest tak jak zamawiałem G-Fuel, to było coś takiego tutaj, że to trzymało kubek, żeby się nie spłaszczył w przesyłce. Więc myślałem, że to jest coś podobnego, ale okazuje się, że nie, że jak to założę, to zakręcę i zacznę tym trzepać, to wtedy grudek nie będzie. Jeżeli ktoś to wyrzucił, bo uznał, że też to mu nie jest potrzebne, po prostu, to i teraz ma problem, no to druga opcja, bardzo prosta. Zrobić taki huel. Ile tam już gadam? Strasznie długo, kurwa. Zrobić taki huel, odstawić do lodówki i poczekać godzinę. I te grudki się rozpuszczą. Po prostu się rozpuszczają. To też przypadkowo odkryłem, więc jeżeli ktoś to wyrzucił, to niech sobie robi huel po prostu troszkę wcześniej i tych grudek się też pozbędzie, bo naprawdę one bardzo... Huel jest przyjemny w konsumpcji, <laughs> jak się nie ma tych grudek, naprawdę. Dobra. Muszę chyba kartki sobie robić, żeby wiedzieć, o czym mam mówić, bo potem niby gadam szybko, niby zwięźle, a potem się okazuje, że filmu i tak jest 10 minut, to jest za długo na gadanie o czymś takim, jeszcze bez żadnych obrazków. Następne diety nie wiem jeszcze jakie będą. Nie mam planów. Już mi się reklamują na Facebooku jakieś nowe rzeczy. Jest konkurencja dla Huela jakaś powstała teraz.
Też nad tym myślę, czy by tego nie spróbować. Chciałem zrobić Body Chiefa, tylko że tym razem 3000 kalorii dietę, ale wiem, że nie dam rady tego zrobić w tym roku, bo mam dużo wydatków związanych z wyjazdami. Bo jest Tajlandia, potem jest Jordania w grudniu na tydzień i tak naprawdę w listopadzie mam tylko czas, żeby... No nieważne, w każdym razie nie dam rady tego zrobić w tym roku, więc będą prawdopodobnie podróże. A w ogóle o czym ten kanał będzie, to jeszcze powiem w filmie innym za parę dni może. Także to na razie tyle by było z mojej strony.